Dzień dobry moi drodzy, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Nie wiem, czy dobrze mnie widać, bo operatorem kamery jest mój chłop, więc mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Słuchajcie, jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt i ogólnie stwierdziłam, że nagrywamy vloga. Jadę... Nie mogę wam jeszcze o tym powiedzieć, ale jakby już jak ten odcinek wyjdzie, to już wszyscy wiedzą o tym. No dobra, to już wam powiem. No słuchajcie, no mam ten swój butik. Jadę, słuchajcie, ogarnąć pierwsze sprawy.
No, nawijaj.
Wie... <laughs> Filip! Jadę załatwić takie pierwsze sprawy, pierwsze sprawy, no już wszystko jest tak, tak naprawdę gotowe. Wiecie, ja będę robiła live'y sprzedażowe na TikToku, więc wam tutaj zostawiam mój TikTok, Kinia kropka Wiczynska, tak jak wszędzie. Słuchajcie, jedziemy teraz do paczkomatu, bo jeszcze nie otworzył się sklep, co prawda, ale tam jedną rzecz muszę załatwić. Zapraszam was na vloga. Po prostu jest siedemnasta pięćdziesiąt i mnie natchnęło, że chcę nagrać vloga. Jak wiecie, miałam też swój sklep internetowy, Meriel. To opowiem wam w domu, co się z nim stało, bo też ktoś zadał z was pytanie pod moim postem nowym na Instagramie właśnie, że a co z twoją marką odzieżową, więc zaraz jak będziemy w domu wam opowiem, ale właśnie mamy po niej tak naprawdę regały i tak dalej, więc już to rozstawiamy, ale tutaj na połączeniu jest teściowa, także zaraz do was wracam. No to dobrze, no to ja w tej chwili jadę do tam do domu i ja zabieram tamte rzeczy i zostawiam tego ślimaka ci.
No i jeszcze czego? Jak ja wszystkie cztery używam rano i wieczorem.
No, no to ale musi, ja coś muszę mieć tutaj w Elblągu.
Nie musisz.
To jest moja kochana teściowa, słuchajcie.
Na razie.
Nagrywam odcinek, będziesz w odcinku.
Padaj na razie, pa.
Ale cię nie widać. Jestem przy paczkomacie, bo mam, słuchajcie, do wysłania mm, mgiełki z tych rozdań moich różnych. Takie prezenty wam robię. To nie było rozdanie, tylko to było takie coś, że jak wy mi polubicie zdjęcia, to ja wam wysyłam jakieś paczki. No i tutaj akurat Daria i wysyłam jej paczkę. Nienawidzę tych paczkomatów. Bo Jezu, one w ogóle nie skanują. Zobaczysz, jak to będzie przy sklepie. Nie przy sklepie, tylko przy butiku, przepraszam bardzo. Jak będzie na przykład cały bagażnik w paczkach, tak jak to było z Meriel. W ogóle powiem wam, że będą też opaski, które były w Meriel. To jest coś, co zostało po Meriel. Zapełniałam jeden paczkomat, drugi paczkomat w mieście, a potem się dowiedziałam, że można kuriera zamówić. O, zeskanowało! Zeskanowało! Słuchajcie, Filip mnie cały czas nagrywa. Ale nie musisz...
<laughs> Jak taki wujek na tym, na weselu, co chodzi po wszystkich. Nagrywam, wiesz.
I tak, uśmiech, uśmiech do kamery.
<laughs>
A, chciałam wam powiedzieć, słuchajcie, o tym, że organizuję rozdanie kolejne torebkowe na moim Instagramie. Do soboty mam to rozdanie. No i w ogóle jest to była śmieszna sytuacja, bo nie wstawiłam paragonu od razu. A jak była ta już coś, to od razu dawałam paragon. Dla mnie to była taka oczywista oczywistość, nie? No i na różnych forach gdzieś pisali, że to podróba, że to to. Do mnie ludzie piszą, mówię, matko, co się dzieje? Wstawiłam oczywiście fakturę, wstawiłam wszystko za to. Już się, się ogarnęli, ale no masakra była. Teraz jest w ogóle w rozdaniu torebka z Filipa Pleina, także zapraszam was bardzo serdecznie. Taka listonoszka, że ona jest tutaj i tutaj ma te takie dwie kieszonki, także was zapraszam serdecznie. Możecie brać udział w rozdaniu. Wstawiam paczki i lecimy do domu. No się wypowiedz. O, cały czas chcesz mnie nagrywać.
Nie.
No bo ja mam jakiś taki popęd operatora, ja bym tutaj, wiesz, jedziemy, nie?
Pokaż widzom drogę, gdzie jedziemy w ogóle.
No tu po ulicy. <laughs>
Ale gdzie my teraz gdzie będziemy jechali? Prosto w lewo?
No ja jestem operatorem, ja nagrywam gdzie jedziemy, a ty mówisz gdzie jedziemy.
Słuchajcie, do Kauflanda.
<laughs>
Ty widzisz w ogóle, co nagrywasz, czy patrzysz się przed siebie?
Nie no, no widzę, jestem po- profesjonalnym operatorem.
Filip, i przełączasz cały czas nogą tutaj mi.
Mam za, dłu- za długie nogi mam.
Weź iść na modela.
No, dla Cruelli.
Męska kolekcja! I Filip będzie modelem. Dobra, idziemy do Kauflanda, słuchajcie. Po kubusie. Coś do jedzonka potrzebne nam jest. Zobaczymy.
No jesteś w Kauflandzie, nie? Dojechałaś, powiedz, dojechałam.
Dojechałam do Kauflanda. Słuchajcie, stoimy w kasie w Kauflandzie i pisze do mnie moja Dominika od rzęs. Gdzie ty? A ja pięć minut temu miałam rzęsy i zapomniałam o tym, bo ja teraz jak cały czas robię ten butik, to o wszystkim zapominam, naprawdę zapominam o wszystkim i biorę go ze sobą i mówię do niego, żeby wszedł ze mną, a on nie chce wejść ze mną. Dzikus, totalny, ale muszę teraz szybko do niej jechać.
No nie, nie chcę wejść, bo nie jestem fresh, nie jestem obcięty dobrze ani nic.
To idziesz do, na top model, czy do mojej koleżanki na rzęsy?
No nie, ale jak wychodzę, jak wychodzę gdzieś, wiesz, do w miejsce takie ten, do twojej koleżanki czy coś, musisz się pokazać, nie?
Muszę się pokazać, nie? Że mam takiego ładnego faceta, czy co?
No, no to jest wiadomo nie od dziś, to nawet bez obcięcia, ale lepiej się czuję wtedy, wiesz.
Przystojnego? Jesteś laluś i jesteś, jak to się nazywa?
Ja jestem operator w ogóle.
Dobra, już teraz normalny operator kamery jest. Wychodzę właśnie od Dominiki z rzęs. Słuchajcie, Glam House Elbląg. Zawsze tutaj robię rzęsy, zawsze się mnie pytacie. To jest, słuchajcie, metoda dziesięć chyba D. Jest już strasznie ciemno, także zaraz pogadamy o tym w domu. Wiem, że długość to jest czternaście milimetrów, ale po prostu napiszcie do Dominiki na Instagramie Glam House Elbląg. Super dziewczyna, także sobie napiszcie. Dobra, jestem w samochodzie. Efekt, proszę, rzęs moich.
No.
Powiedz coś o tego.
No, takie są jak zawsze, no.
Dobra, słuchajcie, jedziemy już do domu. W ogóle mam tak czysto w samochodzie, bo ostatnio podjechaliśmy pod Filipa dom. Ja już parkowałam, nie? No i no i mówi, nie parkuj. Mówię, co, bierzemy twój samochód? Nie wiem, o co chodzi. A on mówi, zabieram twój na detailing. No i zrobił taki prezent, zabrał mi na detailing, gdzie w ogóle był przegląd samochodu, jakiś B trzy. Na szczęście nic pu, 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 bo zaraz muszę wypluć. Nic się nie zepsuło, ale wymyślił sobie samochód, przegląd B trzy. Nie wiem, o co chodzi, ale zrobiłam. Dobra, słuchajcie, jest już kolejny dzień, się pomalowałam. Dzisiaj jest otwarcie butiku. Muszę polokować jeszcze tutaj te loczki, ale jest trzynasta, osiemnasta jest otwarcie. Musimy jeszcze jechać po manekina, gdzie moja teściowa mi załatwiła. Tak, ja już mówię moja teściowa, mamusia i tak dalej. Zaraz możecie powiedzieć, że to za szybko, że tak dalej, ale ja mam swoje tempo. Każdy ma swoje tempo, niech każdy żyje jak chce. Ale dobra, chciałam wam tu powiedzieć, co się stało z moją marką odzieżową. Co teraz otwieram, to jest butik, a miałam markę odzieżową. Co się z nią wydarzyło? Jeszcze zanim wam opowiem, to wam szybko powiem, że link do pościeli i link do lampeczek zostawiam wam w opisie. To jest mój nowy nabytek i słuchajcie, polecanko w stu procentach. I teraz tak, słuchajcie, no nie będę owijać w bawełnę. Meriel to była od początku marka odzieżowa typowo moja. Ja ją sama se nazwałam, znaczy tutaj też La Cruella sama nazwałam, ale ja sobie sama znalazłam małą szwalnię, którą wiecie, ja miałam projekty, ja normalnie rysowałam na kartce, oni tam mi pomagali, jak to ma wyglądać. Jeździłam na przymiarki, to nie tak, to nie tak.
Mierzyliśmy, robiliśmy te, takie, wiecie, normalnie pode mnie, typowo pode mnie robiliśmy komplet. Wiecie, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. To się nie zgadzało, to się nie zgadzało, to jeszcze raz, to jeszcze raz. Kupowałam materiały tutaj w Elblągu na Niczmana. Pamiętam, gdzie to jest ten sklep z materiałami. Sobie jeździłam, patrzyłam, oczywiście tam mi też pomagali. Bardzo fajnie wspominam współpracę z tym państwem akurat. Bardzo miłe państwo, to jest właśnie mąż z żoną mają taką szwalnię pod Elblągiem. No i bardzo mi miło to wspominam. Oni mi bardzo dużo pomagali z materiałami i tak dalej, ale ja też sobie sama jeździłam, na początku też do Gdańska jeździłam do szwalni. No i co tutaj mogło pójść nie tak? Słuchajcie, produkcja tych rzeczy na własną rękę po prostu jest bardzo droga. Co za tym idzie, nie ma klientów, gdzie komplet dresowy normalnie, żebym ja coś z tego miała, wyniósłby pięćset złotych. Jak ja tak miałam, no to było wyśmianie i tak dalej, ale oczywiście teraz jak mam La Cruelle, jak mam buty, jak mam dostawców, no to ja też nie mam takiego czegoś, że ja sobie kupiłam za cztery dychy i sprzedaję za stówę. Tutaj też jest jakość, idzie, tutaj nie ma też poliestru. Zaraz powiecie, że poliester, chociaż poliester to nie jest zły materiał, bo są różne odmiany poliestru, wy o tym pamiętajcie. La Cruella ma bardzo dobrze składy materiałów, ma bardzo dobrych dostawców, też nie jest za tania, znaczy to nie jest za tania. Ja bym powiedziała, że La Cruella ma ceny Zary, bo Bershka ma trochę tańsze, no i po prostu zamknęłam swoją markę odzieżową, ale jakieś jeszcze z jej rzeczy zostały, typu na przykład wasze ulubione opaski welurowe, bawełniane. To wszystko będziecie jeszcze mogli też kupić w La Cruelli. Już możecie kupić, bo wy widzicie odcinek po otwarciu. Zapraszam was bardzo serdecznie na profil La Cruelli. No zamknęłam markę tam po prostu dlatego, że no nie szło, nie? No musiałam bardziej dokładać niż wykładać. Mijał rok, drugi, trzeci, aż w końcu ja już miałam dosyć. Też były problemy, no, że ja po prostu stwierdziłam, że nie jest warte. Ale teraz jest całkiem inaczej, więc tak to po prostu w skrócie wygląda z Meriel. Teraz Meriel nie ma, jest moja perełka w głowie, jest La Cruella. Dzień dobry moi państwo, słuchajcie, jest już kolejny dzień. Jesteśmy teraz w Gdańsku, pod uczelnią. Czuję się mądra. Dodałam teraz na kanał nadawcy nawet pytanie, czy powinnam iść na studia, czy nie jest za późno i tak dalej. Ale nie, nie chce mi się, to żartowałam oczywiście. Odwiozłam Filipa na studia i plan jest taki, że on mi mówi, że ja nie umiem w niespodzianki. On w ogóle mi wczoraj zorganizował tak pięknie otwarcie butiku, taką piękną niespodziankę i tak dalej. Ale o butiku to w następnym odcinku będzie. No i zawsze jak on coś kupuje czy coś tego, to odwala to tak, że ja się nie spodziewam. No i ja mu nic a nic nie mówiłam, a tak się chciałam wygadać, słuchajcie. Ale nic się nie wygadałam. Bardzo lubię bluzy z Off-White'a. No i jestem w Gdańsku, no i tutaj jest sklep, gdzie mogę to kupić. Więc chyba jedziemy i chyba mu to kupimy. Zobaczymy. Chyba taki jest plan, bo gada, że nie umiem w niespodzianki i tak dalej. No to proszę bardzo, pokażę mu, że umiem w niespodzianki. <laughs> Ale no, jedziemy ogółem sobie coś zjeść. To chyba myślę, że do Starbucksa sobie zajedziemy, tam są te takie naleśniczki. No i ogółem mamy trzy godzinki, także zobaczymy, jak to nam zleci. Taka ciekawostka ogólnie, Wy wiecie o tym, albo nie wiecie, jak jesteście nowi, że mi się zepsuły wycieraczki w samochodzie. Bezpiecznik mi padł i ona po prostu muszę włączać albo włączać bezpiecznik od wycieraczek, bo inaczej te wycieraczki, słuchajcie, nie działają. Albo w ogóle nie ruszają się, albo nawalają cały czas i zaczyna padać deszcz, więc mam taki bezpiecznik i muszę go włożyć, one cały czas będą nawalać. I minął rok i ja dalej tego nie zrobiłam. Muszę to zrobić w końcu, ale na swoje usprawiedliwienie mam to, że ten samochód pół roku stał, bo nie było przecież silnika. I słuchajcie, w ogóle nagrywam teraz telefonem, bo zapomniałam kamery. Wiem, że od tego momentu, odkąd jestem w Gdańsku, będzie gorsza jakość. Przepraszam was bardzo serdecznie za to. Zjechałam szybko na stację i zaraz jeszcze przed tym, jak ja do tego sklepu, to szukam szybko jakiegoś takiego parkingu i sobie mogę stanąć i zrobić na godzinkę live'a. Mam godzinę jedenastą, więc godzinkę live'a, żeby opowiedzieć, jak to było na butiku, a to to w następnym odcinku, ale live'a już muszę zrobić teraz. Znalazłem jakiś taki parking, gdzie było jedno miejsce. Przede mną są bloki i słuchajcie, stresuję się, bo w oknie stoi monitoring osiedlowy. Wiecie, o co mi chodzi, czy nie wiecie? Że stoją starsze panie, całe osiedle monitorują, niepotrzebna jest kamera i się na mnie patrzy. I chyba widzi, że nowy samochód podjechał i się stresuje. Ona ciągle na mnie patrzy. Ja się boję. Dobra, trudno, odpalam live'a, trudno. Ale czuję się niekomfortowo strasznie. Filip, nie bałagan mi z tyłu, bo bluzy twoje są wszędzie nabałaganione.
Moje bluzy.
No to zobacz.
Dziękuję. <laughs>
I co? Chciałeś taką?
No.
A, nie można ci buziaka, bo nie, nie pokazujesz się. I co, nie umiem robić niespodzianek?
Umiesz.
I co, podoba ci się?
Petarda.
No chciałeś tą bluzę, nie?
Chciałem, no.
Wiem, jak byliśmy w sklepie, to się zastanawiał, czy ją wziąć, czy czarną, i wziął czarną. Ja teraz wziąłem białą. Podoba się? Ale wiesz, że oni nie słyszą tego, nie? Co ty robisz?
<laughs> Fajnie jest, petarda. Dziękuję.
No to mów teraz to, co mówiłeś tako.
<laughs> No, że jestem w szoku, że Kinga potrafiła <laughs> zrobić niespodziankę. No nie robiłaś niespodzianek, tylko mówiłaś...
Że dam ci pieniądze na to.
Ja zawsze dawałem tak, że nie spodziewałaś się niczego. Każdy ruch był, wiesz, niespodziewany. No, a teraz zrobiłaś niespodziankę, jestem w szoku. Dziękuję.
Nie dochodzi to do ciebie?
No teraz właśnie tak <laughs> powoli zaczynało dochodzić.
Słuchajcie, on za, on za kamerą gada, o Jezu, jak super tego, a jak odpalę tę kamerę, no to...
No dzi- <laughs> dziwnie mi jest tak.
No, dobra, słuchajcie, mamy wam coś do powiedzenia i do pokazania. Słuchajcie, a więc zrobiliśmy sobie wspólny tatuaż. I będzie hejt, ale mam to w dupie. Ludzie biorą razem kredyty, dzieci se robią, nie wiem co se robią. My sobie zrobiliśmy wspólny tatuaż. Ja, słuchajcie, żyję sobie chwilą, zrobiliśmy zdziarkę. Jak się rozstaniemy, to se usuniemy. To s...
Nie, nie usuniemy.
Dlaczego?
Bo my się nie rozstaniemy.
Nie rozstaniemy się nigdy?
Nie ma szans.
To na trzy, cztery pokazujemy dziarkę.
No.
Dobra.
<laughs>
Trzy, cztery.
Ja mam F, jak Filip. Ty masz?
K.
Jak, jak co?
<laughs> Jak Kinga.
Mamy swoje inicjały. Postanowiliśmy sobie zrobić, więc mamy. Jest jeszcze to świeże, więc dlatego smarujemy. I tyle.
Mi się podoba.
Mi też się bardzo podoba.
<laughs>
Także mamy wspólną dziarkę. Dzień dobry, moi drodzy, jest już kolejny dzień. Słuchajcie, Boże, ja mam ogółem od paru tygodni, jak nie miesięcy, problemy ze snem. Już wam o tym mówiłam. I to jest naprawdę jakaś masakra. Budziłam się tak trzecia, czwarta. Potem już mi było ciężko zasnąć i dobierałam sobie tabletki nasenne i tak dalej, i tak dalej. Teraz już kurde biję rekordy. Kładę się, mm, dzisiaj zasnęłam przed dwudziestą drugą i po dwudziestej trzeciej się obudziłam, mając, przysięgam wam, bardzo silne leki nasenne. Nie wiem, co zrobię. Zacznę wychodzić na świeże powietrze. Kurde, teraz to będzie zimno, ale nie wiem, zacznę wychodzić na świeże powietrze. Nie wiem, co zacznę robić, no bo kurde, ja już mam takie leki, że już na silniejszych nasennych nie wiem, czy się da. Budzę się w nocy tak co najmniej z sześć siedem razy to się budzę. Muszę ogarnąć te zaburzenia wszystkie swoje nasenne. Proszę się już nie patrzeć na moją fryzurę, bo to już jest masakra. Ale co, tym akcentem chciałabym zakończyć ten odcinek takiego vloga. <laughs> Chciałam wam pokazać ciarki. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał taki luźny vlog. Buziaki i widzimy się w kolejnym odcinku.